Dziś o północy mija dokładnie piętnaście lat, odkąd jesteśmy wspólnie, Polacy i Niemcy, w europejskiej rodzinie.
piętnaście lat temu zamieszkaliśmy w domu dobrym, w domu bezpiecznym, w domu, który nazywa się Unia Europejska. To dom, który został zbudowany na wartościach godności ludzkiej, demokracji, równości, praworządności i solidarności.
Trzy, dwa, jeden.
Symbolicznie podnosimy szlaban. Jetzt erfolgt die symbolische Eröffnung des Schlagbaumes.
Życzę wszystkim, żeby za piętnaście lat i za następne piętnaście lat e, dalej po obu stronach, e, zarówno Polacy, jak i Niemcy, by dalej tak świetnie jak dotychczas troszczyli się o tą wspólny europejski dom.